Potrzebna mi przestrzeń, w drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń. W drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i moja przestrzeń. Moja przestrzeń, moja przestrzeń. Potrzebna mi przestrzeń, w drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to wa-bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń. W drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to wa-bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń. Kilometry tras, być niczym ptak.